Uśmiechnięci i zawsze razem.
Pa para pa para pa.
I bądźcie z nami, bo inaczej to po prostu nie ma sensu.
Pa pa.
Mało tego, dorzucimy jeszcze kilka słów, że zawsze nad wami będzie słońce, również to, kiedy włączycie telewizję Polsat Mowa oczywiście o naszym logo.
Pa pa. Oh yeah. Pa para pa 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 pa.
A ja mam nadzieję, że wy tu wszyscy w Toruniu pod sceną i przed telewizorami jesteście gotowi, aby razem z nami już za kilka sekund
I to jest właśnie królewskie otwarcie szampana. Proszę bardzo, lejemy.
Jeszcze raz głośno!
Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Wszystkiego najlepszego, Polacy, w nowym 2025 roku.
Kochani, bądźcie zdrowi i szczęśliwi.